Witam panowie i panie. Zbliża się wieczór, więc czas na plądrowanie. Zapewne panie wolałyby penetrowanie, ale kiedy widzę BM-kę, zapewne mi nie stanie. Dzięki za pozdrowionka, dzięki za komentarze. Przypominam o łapeczkach i co, lecimy z tymi sprzętami, zanim się ściemni. Ostatnio tutaj byliśmy niedawno, ale pojawiło się kilka sprzętów, więc chciałem sobie na nie rzucić okiem. 6300, rok 2009, benzynka manual, 2 litry, 143 konie, 92 przejechane, 9, 22 przegląd, 318 i 92 tysiące przejechane. Zobaczmy, w jakim jest stanie ten sprzęcior. Póki co muszę Wam powiedzieć, że nie ma za bardzo się czego czepić. Tutaj lekkie zadrapanie na zderzaku. 2009 rocznik, nie ma dramatu, słuchajcie. No i jak widzicie E90 w limuzynce BMK. W większości trafiają się, tutaj jest lekki wgniotek. W większości trafiają się te BM-ki w benzynach, ale w kombi. Generalnie w ogóle BM-ek trójek z tych roczników jest więcej w kombiku niż w limuzynie. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. I tutaj jak widać narożnik zderzaka lekko przytarty, ale lampy nie są wyblaknięte. Gdzieniegdzie jakiegoś niewielkiego wgniotka można na samochodzie tutaj zauważyć. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tych sprzętach. Lecimy dalej, co tutaj pojawiło się nowego. Mamy Twingacza, 23 tysiące ma przejechane, 90 koni, czyli TCE 900 z tego co kojarzę. Cena wywoławcza 7000, rok 15, benzynka manual, 900, 23 przejechane, 90 koni, 5, 23 przegląd. Wersja Dynamic ze ściąganym, zwijanym właściwie dachem. Środek czysty i zadbany, samochód prezentuje się jak nówka sztuka. Oponki w ładnym stanie, drugi komplet jest w bagażniku. Jak wiecie, wszystkie nagrania u mnie są w całości, więc mogę gdzieś coś czasami narozrabiać. Twingacz prezentuje się ładnie. Dla jakiejś młodej panny opalonej Nygus, wyłącz te głupoty ze swojej głowy. Znowu się tutaj podniecisz, coś pokręcisz. BMeczka, trójeczka, 2.8 w benzynce, 193 konie. Jak widać purchel jest. Oponki z tego co widzę chyba zimówki ma w ogóle założone. Skrzynia manualna, skóra w środku, telefon. Cena wywoławcza za ten sprzęt 3000. Rezerwacja, czyli ktoś już się tutaj przytulił. 99 rok, 2.8 benzyna, 275 ma nalatane. Taki sprzęcior.
Nie wygląda najgorzej, wam powiem, jak to E46, parę purchli zawsze się na samochodzie znajdzie, ale najgorzej wyglądają tutaj, widzę, tylne błotniki. Są delikatne purchelki, lusterko obtarte, ale skoro rezerwacja, więc nie zawracajmy sobie głowy. Dzisiaj chyba polecimy dwa place, ponieważ niedawno tutaj byliśmy, nagrywaliśmy te sprzęty, nie będziemy się powtarzać. A klasa Mercedes, a kto Nygusowi, słuchajcie, zabroni dwa naraz. Niektórzy śpią z pięcioma laskami naraz, więc ja mogę sobie nagrać dwa place naraz. Lecimy. A klasa 2700, rok piąty, benzyna manual, 150 przejechane, 95 koni, 1.5. O przeglądzie nic nie napisał. Kierownica mocno zużyta, mam nadzieję, że coś widać na nagranku tutaj przez te szyby. Troszeczkę wiaterek się ruszył, coraz wcześniej robi się ciemno. Tego Citroena ostatnio też mieliśmy na nagraniach. Może rzućmy na niego jeszcze okiem. Tutaj Tiguan stoi, którego wam pokazywałem, mocno skorodowany jest. 1500 euro, rok 2008, 1.2, 60 koni, 220 przejechane, 11, 22 przegląd, wersja Comfort. Tutaj słuchajcie, na Citroenie o śladach korozji nie ma nawet mowy. Ten skubaniec ma purchla na nosie, normalnie bym mu go wycisnął, jakbym mógł. Esa się pojawiła. Esa ma troszeczkę tutaj podsztukowane, jak widać, nadkola. Ale generalnie, słuchajcie, nie wygląda najgorzej ta Eska. Tą Audicę w Cabrio już mieliście, 2,5 litra dieselek, 163 konie. I tutaj, jak widać, tylne nadkole też ktoś troszeczkę podrzeźbił. Automat i skóra. Fotel kierowcy, jak widać, podarty. Esa wygląda w środku dosyć ładnie, słuchajcie. Poza tylnymi nadkolami praktycznie nie wygląda ten samochód tutaj najgorzej. Tutaj leciutka przyciereczka na zderzaku. Nawet jak dzisiaj coś pomylę, słuchajcie, nie będę zaczynał nagrania od nowa. Poprawcie mnie w komentarzu. Troszeczkę mi się te lampy różnią odcieniem. Zobaczmy cenę 2950. 2004 rok, benzyna automat, 300 przejechane, 3,8 litra, 245 koni, właściwie 3724 pojemność i do tego ESA w longu.
Nie wiem, czy mi się wydaje, czy w 2004 roku już blacha została w eskach poprawiona. Piszcie w komentarzach. Tutaj ma takiego busa za 9000 euro. Idziemy teraz obok do Rahiba. Ten Dodge tutaj już kiedyś był też na nagraniach. Pojawił się tutaj, widać nowy Peugeotik. Zobaczmy sobie za niego cenę. Cena wywoławcza 18 750 za tego Peugeota. Auto jest z roku 2019, diesel manual 2 litry, 150 koni, 114, przejechane, drugi, 23 przegląd. Ekspert Kasten Premium. Taki ma opis, nówki, oponki, słuchajcie. Praktycznie nówka sztuka Peugeotik. Czasami mnie pytacie o takie. Półskóra w środku, auto zadbane, kierownica obszyta w skórze. Obejdźmy go tutaj w koło, zobaczmy, jak wygląda. No tutaj na zderzaku widać ślady zużycia. Chyba ktoś jakieś ładunki tutaj pakował i troszeczkę nie uważał. Tego busa już mieliście, Dodge'a też mieliście. Widać parktroniki są. Generalnie nie wygląda najgorzej. Jedynie ten zderzak taki troszeczkę mocno podrapany. Nawarka się tutaj znalazła, orurowana. W tej chwili już w nowych jeepach nie wolno orurowania montować. Tutaj na progu, tak widzę, troszeczkę się jakoś coś łuszczy, ta okleina, drzwi lekko obite i tutaj jakaś naklejka z tego co widać była. Zobaczmy może od razu Peugeota, dzwony mi tutaj dzwonią, 6250, rok 9, diesel, 3 litry, 158 koni, 200 przejechane, drugi, 21 przegląd, Ducato Maxi, trzyosobowy. Jak wygląda ten sprzęcior, tutaj troszeczkę te nadkola, jak widać, lakier się łuszczy. W środku auto czyste i zadbane. Dosyć ciekawy sprzęcior, halogeny z przodu są. Idziemy, zobaczymy, co ma jeszcze tutaj. Cena wywoławcza 7850, rok 2003, diesel, manual 2,5, 133 konie, 206 przejechane, 5, 21 przegląd w tym sprzęcie. Troszeczkę taki poobdzierany, oponki wyglądają zdrowo, nie wiem z jakiego są rocznika. Ktoś mi ostatnio pisał w komentarzach: Nygus, mówisz opony ładne, ale nie wiadomo z jakiego roku. No nie wiadomo, słuchajcie, jak ja bym miał tutaj jeszcze każdą oponę sprawdzać, z którego jest rocznika na tym autohandlu, to ja bym musiał chyba nic innego nie robić, musiałbym tutaj nocować. Dobra, lecimy dalej. Mamy Fiacika Doblo. Doblo cena 5150. Rok 13, diesel manual 1.6, 90 koni, 160 przejechane, 8, 22 przegląd. Wersja Selection. Coś mi tutaj nie pasuje, słuchajcie.
Gdzieś widziałem uszkodzonego, a nie, to tam z przodu, ale tutaj ta lampa strasznie sparowana. Jakoś linie mi się nie zgadzają. Zobaczmy, co ma jeszcze tutaj. Z tyłu stał chyba taki uszkodzony, z tego co pamiętam. Przed chwileczką tutaj przechodziłem, ale już się zakręciłem. Zobaczcie, jaki poobijany. 3600, rok 13, diesel manual, 2 litry, 135 koni, 309 przejechane, 8, 21. Przegląd, mocarny skubaniec, dużo koni, ale zobaczcie, nie wiem, gdzie on się tutaj, słuchajcie, wpasował, że te boki tak poobijał i jak widać ma tutaj naprawdę przesrany żywot. Zobaczcie, jak go tutaj ptaki obsrały. Nie wiem, może stwierdziły, że gówno warte to to jest. Obsrajmy to. Dobra, lecimy dalej. Roomster w dieselku TDI. Roomsterek, fotel kierowcy delikatnie na środku jakiś taki troszeczkę wytarty w tym sprzęcie. Tutaj widać zderzak ktoś delikatnie przyhaczył. Zobaczmy cenę za tego sprzęta. Co tutaj jeszcze znajdziemy? Niewiele się zmieniło, ale kilka sprzętów doszło, więc pomyślałem, poplądrujmy. Odprysk na nosie. 1750 euro, rok 9, diesel manual, 300 prawie przejechane, 80 koni, 1.4. O przeglądzie nic nie napisał. Tutaj przy szybie się troszeczkę purchle zebrały. Tak wygląda środek. Na środku ten fotel, nie wiem, czy ktoś miał jakieś żrące bąki, bo troszeczkę taki wygryziony. No słuchajcie, nie oczekujcie nówki sztuki za 1700 euro Roomster. Zobaczmy, co ma jeszcze tutaj ciekawego Fiestka. Nie wiem, czy ta Fiesta była troszeczkę tutaj przydrapana, poobijana, jak widać na drzwiach. Środek wygląda na czysty i zadbany. Cena wywoławcza 3550 za tą Fiestę. Z przodu też taka troszeczkę poobdzierana. Auto jest z rocznika 2010, diesel manual 1.4, 68 koni, 98 przejechane, 8, 21 przegląd. Ale jak widać cała taka troszeczkę jakaś podmęczona. BMK jest bez opisu. Co tutaj mamy? Doblo Multi Jet, z tego co widzę. Ktoś mu tutaj chyba literkę jedną cap carap cap. Słuchajcie, już mi w paszczy zaczyna zasychać. Zaczynam się zapowietrzać, tak wam nawijam. Nie ma ceny na sprzęta. BMK bez opisu. Insignię już mieliście na nagraniach, tą Audi mieliście, Mazdę mieliście, Witarkę mieliście. Możecie się cofnąć kilka tygodni wstecz, ale tutaj szyba zaparowała. 750 euro, 2002 benzyna, 1.8, 114 koni, 250 przejechane i przegląd.
Drugi, 22. Maska do polakierowania. 1.8 silniczek, 114 koni. Z tego co wiem na łańcuchu. Chyba że znów się gdzieś pomyliłem, ale cała jakaś taka, zobaczcie, lampa pęknięta. Wszędzie się łuszczy na niej normalnie klar. Jak jakiś, nie wiem, żmija zaskroniec zrzuca skórę normalnie z siebie. Dobra, chyba byśmy mieli to za sobą. Co nowego się pojawiło, pokazałem wam. Mam nadzieję, że się wszystkim podobało, że za dużo nie narozrabiałem. Lecę obok na handelek, jeszcze widno, może pyknę jakieś dla was nagranko. Pamiętajcie o łapeczkach, komentarze mile widziane i co? Widzimy się w kolejnym filmiku. Do następnego, cześć!